Ksiądz Marcin Chmielewski, Akatyst ikonografa. Witaj, ochrze złoty, królowo na niebie jaśniejąca. Witaj, umbro palona, czarna, Ewo z gliny ziemi ulepiona. Witaj, bieli tytanowa, cnoty tytanie. Witaj, kadmium ciemnoczerwone, Duchem Świętym napełniona. Witaj, kobalcie błękitny, niebieskie życie wiodąca. Witaj, zza złota przychodząca, Boga ukazująca. Witaj, gwiazdo potrójna, dziewico od zawsze do zawsze. Witaj, która z własnej krwi utkałaś Boże ciało. Alleluja.